Naprężona ruszył.
Ła, ale... Polski Dniepr numer dwadzieścia trzy, składamy ruskiego dziada. Tak jak widzicie, już na wstępie koło założone, oczywiście tymczasowo, bo muszę się nim zająć. I tak jak jeden z Was y, ostatnio mi napisał, że jednak y, lepiej nie, nie malować ze szprychami, bo zaraz ta farba będzie tam e, pękała, odpryskiwała, no bo wiadomo, koło jednak pracuje. I tu chłop ma rację i coś czuję, że jednak tylko polecę obrę-, obręcz, wyczyszczę te nyple, e, te szpryszki, tak oczywiście, żeby nie zedrzeć tej, tego cynku czy coś, bo wiadomo, jak ja to wyczyszczę tak na glans do, do gołego, to zedrę tą warstwę ochronną, która jest, <clears throat> która no jednak troszkę zabezpiecza. No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie, ale tak jak mówię, koło tymczasowo, jeszcze opony trzeba kupić, bla bla bla. Tutaj szmatkę taką założyłem, znaczy papiurek z jednej i z drugiej strony, żeby zobaczyć, czy nie cieknie tak prowizorycznie, bo wiadomo, że to raczej podczas pracy by się jakieś te, by się zaczęło pocić, jeżeli bym coś źle zrobił, ale jak przez noc nic nie kapło, suche papiurki, no to jest git, nie? W międzyczasie sobie te gumy przyzbroiłem od siedziska i od, od gondoli i jedne mają czarny, pokryty tym, a i teraz mi wyleciało z głowy, nieważne. Te szpilki, jeden dostawca, drugi dostawca, czy tam sprzedający. No i z tymi czarnymi, kurwa, no tu już musiałem wejść gwintownikiem, bo był mały problem z wkręceniem, ale już jest cacy, sobie tam je uzbroiłem. Tak samo sobie założyłem tą gumkę, tak żeby po prostu już była. W środku też prasowane, tutaj przygotowane. Nóżki, które pomalowałem sobie, mm, też już założone. Te podnóżki dla pasażera. I kurwa, wczoraj walczyłem z tym hamulcem wstecznym. Troszkę tak muszę zaraz przesmarować, bo nie wiedziałem, jak go założyć i wychodzi na to, że on musi być w ten sposób. No trochę oczywiście e, już farbę porychlowałem, ale to było akurat szprejowane. E, no big deal. Tutaj idą jeszcze podkładki z tej strony i zabezpieczenia te, e, te nie szpilki, tylko co?
No te zabezpieczenia, kurde. Dobra, nieważne, no ale dobra, to trzy i teraz muszę przesmarować sobie w tym i w tamtym miejscu tam od spodu. Mm, ale dobra, udało się założyć, mam nadzieję, że jest git, a jak nie, no to będziemy z powrotem rozbierać. Tu założyłem te na odciągi, co tu jeszcze, lampkę tak prowizorycznie założyłem, podokręcałem tutaj kierę. Mm, olej jest uzupełniony, tak jak mówiłem, sto dwadzieścia mililitrów wlałem do jednej lagi. Dzisiejszy plan jest taki, że wczoraj jeszcze tam psiuknąłem sprayem siedzisko, żeby po prostu w miarę tak wyglądało i tam troszkę zabezpieczyć. Będziemy dzisiaj zakładać gumę. Mam nadzieję, że, że mi się uda i wam pokażę to. W międzyczasie pewnie się zajmę amortyzatorami, bo chyba już wiem, jak je rozebrać. W międzyczasie sobie musiałem kupić oczywiście do smarowania, a takie najtańsze dziadostwo. Tutaj za to ciągniesz, robi się tutaj przestrzeń, zwalniasz blokadę Stalingrada, że po prostu zaraz sprężyna dopycha ten smar. No i sobie potem pump up, pump up, zaraz troszkę podładujemy, tam niewiele, zobaczymy jak to leci. Co jeszcze dzisiaj? Co jeszcze dzisiaj? Nie wiem, może, może i ramy założę od, od gondoli, tak dla zasady. Zobaczymy. <clears throat> No roboty jest. O, tutaj przedni hamulec też muszę wyczyścić. No te kurwa okładziny nie są za, za... Jeszcze pojeździ, o, w ten sposób, nie? Je, jeszcze w sumie nie powinien jeździć na tym, ale tymczasowo yy, zostawiam to. Yy, to ale to wiadomo, spokojnie, nie? No i co tu jeszcze, co tu jeszcze? No nic, no nic, robimy dalej, jak coś ciekawego, to wam pokazuję i jedziemy dalej z tematem, nie? Dobra. Wszystko wiadomo? Wiadomo, no. No i dobra, pierwszy etap zakładania gumy, sukces. Wysmarowałem sobie mydłem, tam do mycia auta, akurat ta do, do pianownicy, cały ten środek, w sumie bez sensu. I tak, trzeba było wydziubać te dziury, bo akurat jest ten odlew, tak, z tego plastiku, czy tam, jak to się tam zwie. No ale tu patrzcie, no dziurka jest taka, a ten szpień aż tyle wychodzi, nie? I na początku mówię, kurwa, no biorę śrubokręt i coś będę kombinował. Ale tak ścisnąłem, a siedzisko, wiecie, jeszcze się zgina i tak po prostu rękoma wciśnięte. Tutaj do środka też nie było problemu, żeby to włożyć, więc luksus, nie?
No dobra, no to następne etapy. Później będę musiał wziąć druta, tutaj obwiązać i do, do stołu, nie? Tą jedną część i potem będziemy naciągać i let's go. No i dobra, <clears throat> druga, druga, drugi element, ten czołowy też w miarę spoko wlazł. Trzeba po prostu tą gumę wginać i też pamiętać, czy ma być w ten sposób, czy do góry nogami, nie? Żeby po prostu nie, nie odwalić. No i plan jest sprytny, czyli tutaj sobie drutami chwyciłem, nie wiem, czy nie będzie za cienko, dlatego pamiętajcie przy takich próbach safety number one. E, dalej. E, czyli tak, to, czyli tak, pierw wkładam to w to, o, hops, a później to, co naciągnie, to w to. Przynajmniej tak widziałem na filmiku, gdzie chłop robił, pozdrawiam tego pana. Tam wpiszecie, wpiszecie siedzenie K siedemset pięćdziesiąt i on to tak sobie robi, tylko że on to robił na siłowniku. No i o, jest przyczepione, pyk. I ściągając, pyk, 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 pyk. Jep, oby nie, dobra. Dobra, żyję. Kurwa, ale się spociłem, chłopie. Dobra. Czyli <clears throat> jedno weszło. One to go, nie? Kuźwa mać. I tutaj jak chciałem tym, to nie, bo wygina w drugą stronę, czyli trzeba jakby od spodu, żeby dopychało. No nie wiem, zobaczymy. Działamy dalej. Szok. No, tu już kurwa koło przyniosłem, bo mówię, jak to pierdolnie, to muszę jakoś się ochronić, ale dobra, tylko okulary są. Aby w zęby nie wyjebało, nie? No. Dobra. Uff, chyba się udało. Się po-, wspomagałem cążkami, bo wiadomo, że tam minimalnie brakowało i tak jakby... Dobra, nieważne. Uwaga. Dobra. Nie pierdolło coś. O, jeb. Ty. Chyba mamy to. Mamy to, kurwa. No co już zaplątałeś, ty idioto. No i tak właśnie się kamer-, kameruje jedną ręcą. No, tu pozawijałem człowieku jak, jak małpa. Mówię, kurwa. Już mógłbym to obciąć, ale... Ale nie. Dobra, pokaż to, kurwa. Puść, chamie zbolały. Aha, tego teraz nie wyjmę.
O, pyk. Safety number one. Nice, kurwa. Pokaż. Cacy. To, że porysowane, to w dupie mam to. Cacy, tu weszło. Tu weszło. Dziubek jest. Kurwa. Jak kwiatek dziubek postawi, to nie ma chuja we wsi. Kurwa, jest. Uff. No, tu jest stare. Jeszcze gdzieś tu farba jest. Znaczy się nie jest, tylko wszędzie jest, ale tego tak z daleka nie widać. Old with the new. Pyk. Będzie, będzie. <laughs> Lux. No, zadowolony jestem, bo tak się bałem tego. No, ale na starym będzie. W ogóle tu, tutaj to powsadzali takie gąbki, o. Yy, te poprzedniki. Ukraińskie czy tam ruskie. No to nawet takiego czegoś to nie będę obcinał. A może. A to kurwa, to tam. Jak się będzie nudziło, nie? No. Kurwa, luks. No, jeszcze podgrzałem trochę tym. No. Suszarką do włosów. W sumie mało ona dała, ale jednak, nie? No, udało się. No, czyli chwytamy tutaj za to. Tutaj nie ma sensu żadnego czpienia wkładać, bo to wykrzywia, jakby wygina w nie tą stronę. No i wiadomo, pierw ta część w tą, a potem tu walczymy. Tu też takie krzywe to jest. Czyli to to było spawane? Nie, to chyba tamto. Tak, to było spawane. A to nie, a to mimo, że to nie było spawane, to i tak było krzywe w sensie. Tu wszystko jest kurwa krzywa, te rama, wszystko. No ale dobra. Jestem happy, bo się udało taki, takie coś, co się trochę cykałem. Ale dobra, to mogę się zająć tymi. Albo coś umyję. Hamulec ten przedni może. No, albo i nie. Dobra. Nieważne, pomyślimy dalej. No, <clears throat> no i tu siedzisko jest zrobione, to już wiecie, bla bla bla, tu jeszcze gumkę sobie zamontowałem. Już jest, no bo to akurat będzie tylne, nie? I słuchajcie, udało mi się, kurwa, amortyzator zdjąć. No, znowu oczywiście z pomocą filmiku, akurat jakiegoś, no, ukraińskiego, ruskiego, nie wiem. Bo tak, no, <laughs> tak jak poprzednio mówiłem, no, tam była pęknięta sprężyna. Tutaj natomiast jeszcze nie wiem, ale yy, tu idzie ta gumowa tulejka. Tu włożyłem, czekajcie, może utrzymam. Kurwa. Tu włożyłem tak, śrubokręt i tym zacnym kluczem, to jest klucz tak zwany Super Steel, Super D D R, więc D D R współgra z Z S R R. No, więc się udało, dobra, teraz na żywo otwieramy.
A, takie coś. A, i to w ogóle jest tam metalowa szklanka. O kurwa. O, no to metalowe. O. Nie, to brudne jest. A tam gumki to kurwa z tego jakiegoś dobiorę. No coś tam. No olej na pewno trzeba zmienić i będzie, będzie chodzić. Ewentualnie dobiorę z tego jakieś o-ringi. O, kurwa, nie będę tutaj kombinował. Tylko tą sprężynę tamtą. Albo będę udawał, że jest dobra i że nic nie widziałem. To do wózka wpierdolę. Tamten amortyzator. No i dobra, mam co robić, czyścimy. No i fajnie, że po, poszedł, tu następny se złożę. O, super. Super, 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 super. Następne ujęcia. Zamocowane, zamocowane to wzmocnienie. O, sorki. Na szczęście, znaczy na nieszczęście jak zwykle nie obyło się bez szkód. Typu tutaj wahacz, znaczy się hamulec mi trochę porychlował. Ale to, to już się nie przejmuję. <clears throat> I tak, są wyczyszczone, nowy olej zalany. W sumie to <laughs> zalałem na oko. Zalałem na oko olejem, bo niby tam wedle serwisówki miało być sto, sto pięć centymetrów sześciennych, czyli wychodzi, że niby sto, sto pięć mililitrów. Jeżeli <clears throat> dobrze tam te przeliczniki patrzyłem, nie? Że sto pięć centymetrów sześciennych, no to sto mililitrów. No chyba, że się mylę. <laughs> Znaczy na pewno się mylę, ale nie o to chodzi. W każdym bądź razie, no zalałem tyle, ile zalałem. Tu jest plastik, tu jest metal, to już nieraz mówiłem, wyczyszczone, ale to i tak nie jest problem, żeby to ściągnąć. Odkręcam tu, zwalam amortyzator i do malowania ewentualnie tą główkę, czy, czy nawet całość po prostu opierdolę i nie ma problemu. Tutaj <clears throat> nawet tej farby nie chciało mi się zdzierać, no bo ona jednak mocno siedzi, nie? Tu też ta, ta szklanka taka po, po, porysowana, ale yy, udaję, że nie widzę na tą chwilę, nie? Więc to też tego nie zostawiam. Yy, I kurwa, <laughs> ten amortyzator jeszcze ma z tą pękniętą sprężyną, nie? Więc tak, bo ten amortyzator, on chyba był w, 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 w wózku. I w wózku był właśnie pierdolnięta, pierdolnięta ta sprężyna. Tutaj są cacy, chociaż tu yy, te szklanki są, no to jest ochronne przed, żeby tam brud nie dostało się i tak dalej, ale jeżeli kurwa tutaj się woda naleje, nie wiem, czy po prostu wjedziesz w jakąś kałużę, kurwa, rzekę, to ta woda mimo wszystko wchodzi w te szklanki. W tych plastikowych, o, tu nawet jest, jest dziura, która umożliwia to, że po prostu ta woda sobie wypłynie. A w tej metalowej tego nie ma. No i później będę musiał też drutować, czyli zrobić dziurę, żeby po prostu miała gdzie ta wilgoć, czy, czy tam po prostu woda, gdzie uciec, nie? Więc dziwne, że jest, znaczy nie wiem, czy coś tu było ruszane, czy nie, ciężko stwierdzić, bo ten mot-, motocykl był trochę zmęczony przez życie. A ja wam nie pokazywałem, jak to w środku dokładnie wygląda, może pokazywałem. Rozchodzi się chyba o tą gumkę i tutaj jeszcze jest taka jedna w środku. O, i chyba o tą, o te dwie, no to, to, to tam te odboje, to tam pal licho. No i w sumie to też ta, ta, ten tłoczek, to, ten tłoczek jest taki lekko <clears throat> wyświechtany, ale nie na tyle, żeby po prostu tego nie zamontować i, uda-, i udawać Niemca, nie? Yy, tutaj widać, że trochę też ten brud z, z tej szklanki, otwór był za, jest dalej w zasadzie zalepiony brudem, przez co woda nie mogła gdzie uciec, no i tak sprężyna skorodowała, tam była przynajmniej do połowy aż, w tej metalowej. No i co, sobie teraz to wymyję i żeby też to kurwa rozebrać, to trochę też, no odwaliłem lipę, nie będę ukrywał, trochę jest zmłotkowane, yy, trochę jest zmłotkowane tutaj też, tylko dlatego, że to się wybija, nie? To się wybija, yy, cały ten wkład, bo tu jest taki jeszcze mniejszy wkładzik, on tam luźny, lu-, do wyciągnięcia jest. No i znowu tutaj użyłem tych pasów. Na pasach ściągnąłem ten amor i kurwa, no trochę obtukiwałem, bo nie chciał puścić, nie? Przynajmniej ta gumka, bo ona jakby ona wchodzi jakby w te, te, te gwinty i no tego tak nie wykręcisz. No albo to rozpierdolisz tak, że po prostu nie da się tego ratować, albo tak jak ja na Krzysztofa tak zwanego i, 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 i zgrywam Niemca, nie? No ale czyszczę tego, tak jak tamte, zalewam świeżym olejem. Gdzieś tu jest to, to wszystko, to, ten śmietnik tam czarny to pływa w tym oleju. No, tu już strzykawą sobie nalewam. No i tak to ono, tak to się dzieje. Trochę, trochę było męczarni. Akurat ten, który najlepiej chodził już po wyjęciu sprężyny, yy, był fajny taki opór, wiecie, że tłumi ten cały ten olej taki, no powinno być, tak? Yy, najlepiej z tego wszystkiego chodziło i najgorzej było to wyciągnąć, nie? No ale Ale się udało i, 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 i robimy, nie? No i mówię, może dzisiaj jeszcze nawet, ale to już chyba wam nie pokażę. To już chyba na następnym odcinku na spokojnie zamontuję tutaj ramę, tą wyciągnę i będę montował. Po co? Po to, żeby wyjechać motocyklem i ewentualnie dalsze jakieś roboty robić. Nie wiem, czy, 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 czy te felgi obma-, obmalować, no to ja sobie go na koziołkach tam wyprowadzę. Niech se stoi gdzieś obok, żeby nie musiał tego ukrywać, wiecie. Mm, nieraz potrzeb-, potrzebny jest garaż, tak, żeby <clears throat> czy przy aucie porobić, czy, czy, czy coś innego, a jednak tu taka krowa jak stanie z tą kolaską, no to jest trochę, nie? No, dobra, dobra, no to by było chyba na tyle. Coś tam pokazałem, coś tam nie pokazałem. Tak więc dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i do następnego. Kokoczam. O, to jeszcze sobie dzisiaj zrobię to na pewno. Będę miał też luz blues. No. Nara.